Wczoraj na streamie skończyłem ulepszenie architekta i dzisiaj zobaczycie najciekawsze paczki, a potem zrobiłem też pika z Hero, który szczerze okazał się naprawdę dobry. No i jeszcze was informuję, że dzisiaj rano będzie stream, na którym zerujemy FIFA Pointsy, a także odbieramy nagrodę za Rivals. Także wpadajcie na Twitcha, link jest oczywiście w opisie, a jeżeli ktoś z was jeszcze nie wie, jak rozróżnić kartę Toty od karty Toty wyróżnionej podczas walkoutu, to wbijajcie na Instagrama, tam na story jest grafika. Dobra, zostawcie jeszcze łapkę w górę, także subika, żeby kolejne materiały was nie ominęły. Zapraszam was na stronę luxcoins kropka p l, na której kupicie monety do F C dwadzieścia cztery w najlepszej cenie na rynku. Mają bezpieczne metody dostawy, możecie płacić przelewem, blikiem bądź PaySafe Cardem. Na stronie możecie też sprzedać monety oraz konta. I pamiętajcie, żeby użyć kodu rabatowego OSKAR, ponieważ wtedy dostaniecie coinsy pięć procent taniej. Link do strony jest oczywiście w opisie. O, i mamy, mamy I F A chyba. Tak jest, jakiś inform, pewnie o cenie osiem trzy. Także nic super, ale... Aha, kurno. Dobra, sorry. Dobra, odbieramy te paczki za codzienne logowanie. trzy razy osiem pięć plus i dwadzieścia razy osiem trzy plus. Niezłe paki, obyśmy coś trafili. Dobra, chyba najpierw dwadzieścia razy osiem trzy plus, nie? Myślę, że to jest gorsza paczka, bo tutaj nie mamy gwarancji. Chociaż tam też niby nie ma gwarancji walkoutów, ale jednak jest bliżej. Także zobaczmy, dwadzieścia razy osiem trzy plus. Z Hiszpania. Esio, kurna, Laporte, dzięki bardzo, osiem pięć. <laughs> Dobra, trzy razy osiem pięć plus. Zobaczmy, czy coś z tego poleci. No nie ma karty oczywiście niebieściutkiej, będzie za to Sadio Mane. Tak jest, Sadio Mane, to jest karta osiem sześć, nie? O, w podwójnym, dobra, w podwójnym to W i Donnarumma! Proszę bardzo, chujewa, twój Donnarumma wleciał. Dobra, pięć razy, Boże, trzy razy osiem pięć plus z linii pomocy. No niestety, nie w tym roku, nie w tym roku, ale za to trafiamy Ødegaarda. Proszę, chociaż w podwójnym, pliska, ziomek, pliska. Jest, dobra, ej. Uwaga, uwaga, Luka Modric osiem siedem, nice. No dobra, no, całkiem w sumie, w sumie nie tak źle, biorąc pod uwagę to, jak leciało ogólnie z tych paczek wcześniej. No naprawdę nie jest źle, naprawdę nie jest źle. Dobra, lecimy, kolejne architekty zrobione. Le- jeżeli coś fajnego będzie, to wam oczywiście pokażę. Brazylia. Esio, może akurat w pierwszej paczce? Ej, to jest Marquinhos w pierwszej paczce, serio? O kurna, walkout, nice, fajnie. No to <laughs> długo nie trzeba było czekać. Kurde, Szwecja, L O? Co jest? Drugi walkout z rzędu. Ej, nie mogę. To jest, przecież, to jest druga paka. O co chodzi? O, inform, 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 Brazylijczyk na L P, czyli to będzie Limo. Tak jest, już go trafiłem chyba kilka razy. Dobra, dwadzieścia razy osiem dwa plus, zobaczmy. Nie ma niebieskiego. Brazylia, S P D to musi być... Okej, Miś Casemiro osiemdziesiąt dziewięć, Jezus Maria. Ja nie wiem, kiedy ostatni raz ja trafiłem kartę osiemdziesiąt dziewięć. Oj, inform osiem czwórki, nice, osiem duplikatów. Dobra, kolejna La Liga, ale nie bez niebieskiego. Francja, L O, Mendy. No way, ty, co jest? Damn, damn. Dobra, Szkocja, L O?
Tak jest! Dobrze, mamy Robertsona. Cudownie, karta osiem sześć trafiona. O, mamy, czekajcie, Keylora Navasa? Tak jest, Keylor Navas, cudownie, osiem pięć karta. Przepalamy taki składzik na najbardziej nieopłacalne S B C w tym roku, zaraz po Luce Modriciu. Dobra, zobaczmy, paczka osiem sześć plus, proszę. Niech będzie chociaż karta osiem osiem, please. Nie ma na pewno karty niebieskiej, Argentyna. Esie, no zajebiście. Belgia, bramkarz? Thibaut! Tak jest, w następnej paczce trafiamy Thibaut Courtois dziewięćdziesiąt. To jest moja, to jest moja rekompensata za paczkę osiem sześć plus. Tak jest, pięknie. Yy, o, Parejo osiem sześć, nice. Oraz Antoniego trzy razy osiem cztery plus, uwaga. Hiszpania, Esio, Laporte, dzięki bardzo. Dobra, i druga, i, i druga paczka z dedykacją dla Patryka, Maxa i Aleksandra. Zobaczmy, uwaga. Nie ma karty niebieskiej, Hiszpania, S P. O kurde. A kto to? Ej, to to jest? To jest Pedri. O kurno, osiem pięć. Dobra, jedenaście razy osiem jeden plus. Nie ma karty niebieskiej, może walkoucik. Belgia, L P. No niestety nie. O, Gejoro. Gejoro będzie, patrzcie, Gejoro. Francja, S P, P S G, Gejoro. Witam serdecznie, osiem sześć. I uwaga, Berardi osiem pięć, nice. O, o, Little, Little osiem sześć. A nie. Ostatnio byłem pod stadionem R... O, walkout, nice. P D, Kimmich, proszę. Jest, jest, Kimmich, chyba Kimmich, nie? osiem osiem. Tak jest! siedem, siedem, osiem osiem Kimmich z paczki siedem siedem plus. Dobra, dziesięć razy osiem trzy plus, zobaczmy. Pierwsza taka paka za architekta mocna, nie ma niebieskiego. Niemcy, S P O. Magul, proszę, Magul. O dobra, Magule, już chciałem powiedzieć, że nie, ale bez podwójnego trochę szkoda. Siema, chciałem zapytać, jak zrobić fake shota. Kwadrat, kwadrat X. O, Malen. Proszę mniej szybciej part... Czekajcie. Lewandowski! Tak? Tak! dziewięćdziesiąt overalla, będzie na paczkę osiemdziesiąt dziewięć, nice. pięć razy osiem, cztery plus. Ciągle liczy się, że zaświeci się na niebiesko, a my trafiamy Wojtusia, ale proszę w podwójnym, please, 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 please. Tak jest, mamy dwie rozbudowy za to. Brąz osiemdziesiąt siedem, dobra, mamy dwie rozbudowy. Może jeszcze jakiś jeden osiem sześć, kto wie. E, no nie. Anglia, S P O, nie wiem kto to będzie. Czy to będzie Palmer? Czy to będzie Palmer? Czy to on? Nie. A o, James! Ale W! Piękna sprawa, osiemdziesiąt siedem. Kobel, Kobel, Kobel! Kobel osiemdziesiąt siedem, tak jest, ale te walkouty zaczęły sypać pod koniec. Uwaga. I tak jest, odbieramy. Mamy paczkę dziesięć razy osiem trzy plus i dwadzieścia razy osiem trzy plus. Lecimy trzy razy siedem siedem plus. To będzie pewnie najlepsza paczka z tych wszystkich. Argentyna, S P, De Paul. Jak myślałem, że jak De Paul, to może Messi zaraz. Dobra, jeżeli nie będzie niebieskiej karty, to oczywiście robimy pika z Hero. Zobaczmy, dziesięć razy osiem trzy plus. Okej, została nam jedna szansa. Hiszpania, S P, Pedri chyba, co? Pedri? Pedri, tak jest, w podwójnym, okej, nie tak źle.
Mogło być gorzej. Zobaczmy, co oprócz Pedriego będzie. No i oczywiście dwie osiem czwórki na Quixel. No i zobaczmy, czy będzie niebieska karta z tej paczki. dwadzieścia razy osiem trzy plus za całość, za wszystkie wykonane architekty. Uwaga! Nie ma niebieskiej, robimy hero. Brazylia, S O, o kurna. Dobra, ja myślałem, że to będzie ten Thiago Silva, to jest Ed-, Eder. I w podwójnym, spoko. I Met. No. O, Inform. O. Zobaczmy, zobaczmy, co z tego siądzie. Uwaga, pik z dedykacją dla wszystkich widzów na Twitchu. Uwaga, uwaga. Champions League, okej, jest szansa na Snydera, T V za kogoś fajnego i zwykły. O kurna, Di Natale, dobra. Zmieniam zdanie, to jest całkiem chyba niezły traf. I Joe Cole. No dobra, ale kto będzie Champions League, bo to, to może dużo zmienić, nie? To chyba nikt dobry. Solskjaer. Dobra, ile kosztuje Di Natale? Ty no trzysta ka! trzysta pięćdziesiąt, ej, tu nie jest źle. Także skrócik widzieliście, no, no nie było tam nic jakiegoś niesamowitego, także otwórzmy sobie te paczki, co mam tutaj przygotowane. Może akurat, kto wie, coś tutaj poleci, coś niebieskiego. Miło by było nawet jakaś karta, karta Entoty typu, nie wiem, Vinicius. Dobra, to dwa razy osiem jeden plus, nie ma nic. Dobra, kolejna paczka dwa razy osiem jeden plus, Lukaku. A nie, jeszcze gorzej, Openda. No nieźle. I dwa razy osiem trzy plus, mocna paka, ale nie uświadczyliśmy tutaj nic niebieskiego. Mamy może Tchouaméniego, spoko. To jeszcze zanim przejdziemy do testu Di Natale, to zobaczmy kontencik. Chyba się odświeżyła ikona, ale tutaj nie jestem pewny. Wyszedł Saliba, który kosztuje około milion coinsów. Ogólnie nie wygląda on źle, ale czy bym go robił? No ja go chyba nie będę robił, bo mam Rio a razem z Maldinim na obronie, także to jest dobra obrona. Ale myślę, że ten Saliba może być naprawdę niezłym obrońcą. Jeżeli ktoś ma jakieś braki w tej obronie, to myślę, że można go zrobić. Ja grałem na początku gry jego złotą kartą i ma naprawdę fajną sylwetkę. trzy razy osiem pięć plus linii ofensywnej to sobie otworzymy na streamie. To chyba też. Widziałem, że też wyszło podwójne ulepszenie, to także dobra, to może dzisiaj zobaczymy jeszcze. O, i jest ta paczka, dokładnie o to mi chodziło. Ona jest bardzo tania, to ta jedna, jedna karta osiem sześć i skład osiem dwa, także... Także tą paczkę otworzymy sobie po pierwszym meczu. Dobra, także jeżeli chodzi o składzik, to wygląda on w ten oto sposób. Powiem wam, troszeczkę meczy już Bernardo Silvą zagrałem i to jest naprawdę karta, którą gra się mega przyjemnie. No bo nie oszukujmy się, playstyle ma no bardzo dobre, ma bardzo dobre playstyle, zwłaszcza te z plusem. To jest mój taki w sumie tani Leo Messi toty. Dobrze, to zobaczmy Pedro Neto Goat. Uwaga, uwaga, jaki składzik rywala, Petru Czechu. Okej, zobaczmy, czy będzie Messi. O, to jest ciekawe, ale chyba nie, no nie ma Messiego. Bardzo mnie to cieszy. Dobra, Samuel Eto'o, Samuel Eto'o, całkiem ładny wjazd, ale ładnie też Reece James sobie poradził i zobaczmy teraz Bilwa, Bilwa, Bilwa. Bilwa, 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 na spokojnie, dobra, dobra, Di Natale i teraz i na spokojnie, i Di Natale. I prawie dobrze, dobre podanie, dobra, jednak wyszło jakimś cudem i zobaczmy Jarzynka, chciałem z dystansu, ale ładnie Petr Czech się zachował. I zobaczmy teraz, ładnie Di Natale uciekł, uwaga, Antonio Di Natale, Antonio Di Natale, Antonio Di Natale i pierwszy gol.
O kurna, ale mi objechał tym Eto, ale nie no, spokojnie, chociaż może jednak nie do końca. Eto, dobra, Sterling! Hmm, kurde, co szczerze, bardzo mocne podkręcenie tej piłki. Ale zobaczmy, jeszcze jest Jairzinho. I uwaga, do Bilwy, Bilwa i Bilwa, kurde no. Obro- Ej, ten Czech naprawdę nieźle broni, albo ja słabo strzelam. Podejrzewam, że może to i to po prostu. I Bruno, dobra piłka na Alebambę. O, i tyle z tego było. Dobra, i Bernardo, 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 ładnie, ładnie Bilwa, ładnie Bilwa, na spokojnie, Bilwa, dobrze kręci. I uwaga, Bernardo, o Jezus Maria, on chyba nie ma żadnego playstylu na strzały. Davis, dobra piłka na Jarzynkę, który jest sam, ale Lucio to broni, no on ma ten playstyle do bloków i teraz ładnie go przeciwnik wykorzystał. I Di Natale, dobrze, dobrze, dobrze. I Bernardo, dobra, na spokojnie. I uwaga do Jarzynki i Jarzynka, ale akcja poszła, ale klepka. No tutaj naprawdę powiem wam, odkąd ten Bilwa jest w zespole i Di Natale, to ten zespół zachowuje się jak jeden organizm. Albo dzisiaj po prostu jest jakiś... Albo ja mam dobry dzień, albo wiecie, serwery są całkiem w dobrym stanie. Na pewno musi być wytłumaczenie tego, że mój zespół tak po prostu nie gra w lidze weekendowej. Albo ja se wmawiam coś, co też jest w sumie możliwe. I Sterling, dobrze, Alisson, brawo, brawo, brawo. Drugi strzał na bramkę, jakby to by był gol, jakby to by był gol, no to troszeczkę by bolało, nie oszukujmy się. Oj kurna, czemu ja tym Maldinim znowu jakoś wybiegam, ale dobra, fajnie zmylił rywala. I uwaga, Di Natale dobrze do Auriego i Petr Čech broni to i broni, broni, broni. Kurde, jakoś tak nie wiedziałem czemu Maldini, musiałem jakoś go wywołać chyba ręcznie niechcący. I uwaga, uwaga, uwaga i teraz Bernardo Silva. Czy to będzie dobre podanie? No było dobre i Auri! Co za podanie Di Natale, co za, co za przedłużka to była, trochę od Lucio <laughs> poleciała, czego nie widziałem wcześniej, ale co za wolej. No nie, no fajnie, fajny meczyk. Dobra, zobaczmy tą paczkę cztery razy osiem cztery plus. Nie ma niebieskiego, nie ma niebieskiego. Anglia, L S, o Boże, Jack Grealish osiem pięć, chyba, albo może być Hemp w sumie. A ja to skipnąłem i jest Hemp, ale no i tak, no bez szału, jeszcze mam dwie osiem czwórki, także otwórzmy jeszcze dwa razy osiem pięć plus. Dobrze, to zobaczmy tą paczkę dwa razy osiem pięć plus, resztę raczej otworzymy na streamie, to jest Inform, ale jest nowa drużyna tygodnia, zobaczmy, Niemcy, bramkarz, okej, to czy to jest, o Jezus, czy to nie jest podwójny walkout, ale pytanie jaki to jest overall, osiem pięć pewnie, no a jak, a jak? No jest problem, żeby w ogóle trafić ostatnią kartę osiem osiem plus, one są totalnym rarytasem. Dobrze, to zobaczmy naszego pierwszego rywala w walce o FUT Champions, Petr Čech, Van Dijk, okej, zobaczmy, czy będzie Me- Messi, nie, nie ma, okej, ale jest Mbappe na wypożyczeniu w kwalifikacjach? Okej, to jest turbo dziwne rozwiązanie, chyba że gościu ma problem, żeby się dostać. No nie wiem w sumie, po co... Jak ja bym miał takiego Mbappe, to już wolałbym go na FUT Champions zostawić. Chyba że gościu zapomniał, na przykład grał turniej i zapomniał go zdjąć, no to mega współczuję, nie?
A my zobaczmy, Bilwa, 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 Bilwa i jeden do zera. Dobra, coś czuję, że jednak może gościu mieć problem z, kwalif- z kwalifikacją, bo innego rozwiązania nie widzę. I Di Natale, dobrze do Jarzynki. I Jarzynka, i uwaga, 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 gol! I to Jairzinho strzelił i <laughs> mamy chyba rage quita, także długo ten meczek nie potrwał, tak jest, zadania zaliczone, także przejdźmy do paczek. Tak jest, także mamy skrupulatność codziennej rozgrywki Toty zaliczoną i mamy tutaj dwa piki siedem pięć plus i w pierwszym ok Ramos, a w drugim może coś ciekawszego, jakieś osiem trzy, osiem cztery, osiem trzy git. No i oprócz tego my tą codzienną właśnie skrupulatność rozgrywki mamy ukończoną i mamy paczkę cztery razy osiem cztery plus, tak jest, i trzy razy osiem pięć plus, także niezłe paczki przed nami. No dobra, to lecimy dalej, no dwa razy, oj, trzy razy osiem pięć plus, najlepszą paczkę otworzyłem, no <laughs> nie o to mi chodziło, ale trafiałem Portugalczyka na L S-a, czyli Leao, ale to raczej będzie podwójny, nie wierzę, że będzie inaczej, aha, no to nie, no to niezły dropik, przyznam wam szczerze, no to kurna oddało. No dobra, to dwa razy osiem trzy plus, no gorzej być chyba już nie może, zobaczmy, Niemcy, Niemcy na S P, czy to jest Gorecka duplikat? Nie, to jest Gündogan walkout, okej, no nieźle, dobra, jakby był podwójny, to wcale bym się nie zdziwił, że gorsza paczka będzie lepsza, ale walkout z takiej paki to jest zawsze wielkie W. I zobaczmy ostatnią, czyli cztery razy osiem cztery plus, już dzisiaj jedną taką otworzyliśmy, dalej nie ma niebieskiej karty, Kamerun, bramkarz, Onana, osiem pięć, tak średnio, nie ma co mówić. Także wpadajcie na streama rano, będziemy zerować FIFA Pointsy, mam ich około osiem koła, także no kilka paczek sobie otworzymy. Dzięki za uwagę, do zobaczenia i siema.